Another broken plate, another called off date. We never seem to get it right. Another heart attack, words that we can't take back. We are the reason opposites attract. Once you slam the door on the
Co ja zrobiłam? Mogłam jej posłuchać. Jak ja się teraz przyznam? Och, boję się wrócić do domu. A mówiła, nie bierz do szkoły, możesz zniszczyć. Albo zgubić. Co ja jej teraz mam powiedzieć? Jak się przyznać, że ją zniszczyłam? Jaka będzie jej reakcja? Na razie nie wracam do domu. Muszę mieć jakiś plan. A może akurat mi się uda i się nie zapyta. A ja szybko ją schowam i udam, że to nie moja wina. To jest jakiś pomysł, żeby wrócić do domu. Tylko czy wypali? Siedzę tu już chwilę, na pewno się o mnie martwią. Wracam. A może ich nie ma? Straszna cisza w domu. Może pojechali na zakupy. Ciii. Drzwi otwarte, czyli są w domu. Trzymajcie za mnie kciuki. Jakiś plan mam.
Wera, to ty?
Tak, tak, to ja wróciłam ze szkoły.
To dobrze, bo zaraz będzie obiad.
To co, ty sam jesteś?
Tak, dzisiaj ja rządzę w kuchni.
No, widać. Po płytkach w kuchni i po twoim fartuchu.
No ale wiesz, jakie dobre wyszło.
To co, zamawiamy pizzę?
Zwariowałaś? Cztery godziny sos do spaghetti robiłem.
To ja będę udawała, że nic się nie stało i nie zapytam się, gdzie jest mamunia. Tatulu, za ile obiad?
Już zaraz wstawiam makaron, a ty mogłabyś przyjść i nakarmić koty.
Wrzucę cię w głąb szafy i nikt cię nie znajdzie. To chyba zły pomysł. A może porozmawiam z tatulu? I się przyznam. Może coś razem wykombinujemy. Dobra, idę nakarmić koty i zobaczę, jaki on ma humor. Słyszycie to? Słyszycie to? Ma dobry humor.
I jak tam w szkole, Wera?
W szkole okej, ale wydarzyło się coś złego. I musisz mi pomóc to naprawić.
To co się stało? Kolejna jedynka? Uwaga! Nieprzygotowanie?
No co ty, to coś gorszego.
Co ty opowiadasz? Co takiego?
Zniszczyłam mamuni bransoletkę.
Co ty gadasz? No jak ja ci mam pomóc, jak ja bransoletek nie noszę? Jedyne co noszę to zegarek.
Chodź, chodź, usiądź sobie, ci wszystko wytłumaczę.
No to słucham. Mów.
Widziałam na internecie ekstra zestawy do robienia bransoletek. Pojedziesz, przywieziesz, a ja zrobię jej jeszcze fajniejszą i ładniejszą i na pewno nie będzie zła.
Mam czterdzieści minut. Dobra, ty pilnujesz spaghetti, a ja jadę. Zapomniałem maski. Sama jesteś?
Tak, tak, chodź, chodź. Chyba że chcesz, żebym policzyła jeszcze koty. No i co przywiozłeś, co przywiozłeś? Chodź, chodź, szybciej. Raz, dwa, trzy.
Nie wiem. Wziąłem wszystko, co znalazłem.
Pokaż.
Yy, dwa zestawy do robienia bransoletek Juicy Couture.
Wow.
Eee, o, zestaw do makijażu Make It Real. Yy, Make It Real, yy, zestaw do robienia kolejnych bransoletek.
Wow.
I Crystal Secret, yy, też jakieś bransoletki.
Wow.
Mam nadzieję, że z tego coś zrobisz.
Tatulu, uratowałeś mnie.
O! O! Ty nie ważysz dwa kilo, wiesz?
Właśnie, że tak. Uratowałeś mnie, dziękuję. Mua, mua, mua.
A co? A co z makaronem?
Zapomniałam. Zanim zacznę robić bransoletkę, to otworzę ten zestaw do makijażu.
Still feels right. Oh, yeah.
We never get it right, but somehow
Jaki fajny pędzelek! Przypomina mi róg jednorożca. Lakier do paznokci? Jestem bardzo ciekawa tych kolorów z tej paletki.
about ya. You make me lose my mind like all the time. It still feels right.
Dobra, makijaż dopiero jutro. Teraz muszę zrobić bransoletkę.
Even the words can't speak, I wouldn't change a thing, 'cause without you everything means nothing. You make me lose my mind like all the time. It still feels right. Oh yeah.
Doradź mi, doradź mi, którą mam zrobić?
Mi się podoba ta.
Dobra, no to zrobię tą.
Another heart attack. Words that we can't take back. We are the reason opposites attract. Once you slam the door on the second floor, I regret it all. When I think it through, I can't help the way I feel for you. Mm-hmm. You make me lose my mind like all the time. It still feels right.
Bransoletka gotowa, a teraz muszę tylko przyczepić czarc. Mam nadzieję, że się jej spodoba. Wiecie co? Sprawnie mi to poszło i mam jeszcze trochę czasu, więc otwórzmy duży zestaw.
It means nothing. You make me lose my mind like all the time. It still feels right. Sitting there by the phone, hoping you'll answer yours. Baby, let's talk until we're
Wow, ile różnych koralików! A tutaj mamy przykładowe wzory różnych bransoletek, które możemy zrobić.
we turn up in mine. Then you knock on my door on the second floor and
Do tego zestawu mamy specjalną maszynkę do robienia bransoletek. Wróciła! Dobra, bransoletki dla koleżanek zrobię jutro. A teraz idę przywitać mamunię.
Cześć, jak tam w szkole?
W szkole dobrze. Zobacz, jakie fajne zestawy mam.
Ale super, widzę, że masz zestawy Juicy Couture. Ale kolorowe, jakie fajne przywieszki. Ekstra, a to jest zestaw z koralikami. I sama sobie możesz też wykonać brązoletkę i masz nawet wzornik. Zrobiłabyś mi taką.
No właśnie, właśnie. Mam.
Pokaż. Wow, jaka śliczna! I jaka super przywieszka!
Piorun! Ale śliczna, bardzo mi się podoba. Zobacz, jak ładnie wygląda nawet z tym fioletowym sweterkiem.
Ulala.
Piękna, dziękuję. Dziękuję, jest piękna.
A teraz musisz się do czegoś przyznać.
Aha, to ja już wiem. Bransoletka to przekupstwo. Co się stało? Mów.
Pamiętasz tą brązoletkę, którą mi wczoraj dałaś do szkoły? No, więc ona się zepsuła.
Wera, przestań, to była stara bransoletka. Ona już miała kilka lat. Ja jej w ogóle nie nosiłam. Ta od ciebie jest o wiele ładniejsza i na pewno będę nosić codziennie. I tej na stówę ci nie pożyczę.
You make me lose my mind like all the time. It still feels right. Oh yeah.